Witajcie. Wielokrotnie otrzymuję telefony z pytaniami, czy muszę kupić ubezpieczenie dla auta, jeżeli auto stoi, jest zepsute, nikt nim nie jeździ. Odpowiedź jest tylko jedna. Dopóki nie wyrejestrujemy auta, musimy je ubezpieczać w zakresie O C, bo jest to ubezpieczenie obowiązkowe. Nieważne jest, że auto stoi na trawie, bez kół, ze zdemontowanym silnikiem, biegają po nim kury czy też koty. Dopóki nie wyrejestrujesz, musisz ubezpieczać. Tak samo jeżeli kupujesz auto i okazałoby się, że nie ma to auto ubezpieczenia O C, to tego samego dnia, w którym kupiłeś to auto, kup ubezpieczenie O C. Jeżeli ściągnąłeś auto z zagranicy, to dniem, w którym trzeba kupić ubezpieczenie, jest dzień zarejestrowania auta w urzędzie. Ja dbam o terminy wznowień ubezpieczeń swoich klientów. Otrzymują ode mnie albo S M S, albo mail, albo dzwonię, stąd nie zdarza się, aby pominąć tych terminów. Natomiast jeżeli nie masz takiej osoby, zapisz sobie w jakimś kalendarzu, kiedy ci się kończy ubezpieczenie i pilnuj tych terminów, aby nie spotkała cię kara. Bo niestety za brak ubezpieczenia są wymierzane kary finansowe. Dostaniesz wówczas list z Ubezpieczeniowego Funduszu Gwarancyjnego, który naliczył Tobie opłatę. Już za jeden dzień przerwy w ubezpieczeniu zapłacimy tysiąc czterdzieści złotych. Wysokość tej kary jest uzależniona od tego, ile dni nie mamy ubezpieczenia. Powyżej czternastu dni wysokość tej opłaty zwiększa się niestety do poziomu pięć tysięcy dwieście złotych. Stąd bardzo ważne jest, aby pilnować tych terminów. Jesteś najlepszym fachowcem w tym, co robisz na co dzień. Natomiast ja zajmuję się ubezpieczeniami. Stąd jeżeli masz jakiś problem ubezpieczeniowy, po prostu do mnie zadzwoń.